Paczki miały trafić na Ukrainę przed świętami wielkanocnymi. Ze względu na pandemię akcję przesunięto i dopiero teraz udało się przywieźć je z Polski i rozdać je potrzebującym.
Bardzo przyjemnie, że rodacy z Polski na stałe pamiętają o naszej szkole, o naszych dzieciach. Dziękujemy za pomoc, że nie zapominacie o nas.
Dziękujemy od imienia wszystkich z Polskiej Sobotniej Szkoły Stanisława Wincenza Kołomyi za te prezenty. Jesteśmy bardzo radzi.
Pomoc trafiła do polskich szkół sobotnio-niedzielnych oraz dzieci i młodzieży polskiego pochodzenia aktywnie działających na rzecz lokalnych środowisk. W paczkach oprócz ubrań i obuwia znalazł się też sprzęt dydaktyczny i elektroniczny, książki i gry edukacyjne.
Tego typu akcje po prostu wspierają naszą działalność tutaj i dzięki nim możemy funkcjonować, możemy rozpowszechniać język polski, uczyć języka polskiego, krzewić polską kulturę tutaj i tego typu akcje pomagają nam wszelkimi niezbędnymi materiałami, żeby przeprowadzać zajęcia z dziećmi, żeby je przeprowadzać w sposób jak najbardziej atrakcyjny.
Dzięki takim prezentom, dzięki takim dobrym ludziom i fundacjom, to my możemy pracować, możemy uczyć języka, kultury, tradycji, historii.
Akcję zorganizowały Fundacja Collegium Interethnicum z Warszawy we współpracy z Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku oraz Fundacja PZU.
Mogliśmy chociaż taką skromną pomoc w jakiś sposób zaoferować, przede wszystkim chyba dla tych biedniejszych rodzin, no i oczywiście dla całej grupy, dla całej społeczności polskiej, która tutaj pracuje, która tutaj się uczy, która przebywa.
Wszystkie materiały, zasoby do czytania, czy też jakieś gadżety, które też otrzymali, przyniosą im radość i tak troszeczkę kawałek Polski też do nich przyjechał, dlatego że wiemy, w tym roku żaden z nas w zasadzie w Polsce nie był.
Jak mówią inicjatorzy akcji wspierania rodaków, przekazane dary to nie tylko pomoc potrzebującym, ale też gest wdzięczności za troskę o polską kulturę poza granicami kraju.